Gdy więc spożyli śniadanie, Jezus rzekł do Szymona Piotra. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu, Tak, panie, ty wiesz, że cię kocham. Rzekł do niego, Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu, Tak, panie, ty wiesz, że cię kocham. Rzekł do niego, Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, ty wszystko wiesz, ty wiesz, że cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam ci. Gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego, Pójdź za mną.